Rozmowa dnia w Radiu Piekary.
Marcin Zasada, witam Państwa. Naszym gościem jest Marcin Krupa, prezydent Katowic. Dzień dobry.
Witam serdecznie pana redaktora, witam wszystkich słuchaczy Radia Piekary.
Panie prezydencie, w Katowicach podobno jakaś dyskusja, czy prezydent Katowic jeszcze mieszka w Katowicach, czy nie. Niesłychane rzeczy na koniec tego sezonu ogórkowego.
No, <laughs> się zastanawiam cały czas, kto takie fake newsy rozpowszechnia, ale rzeczywiście taka dyskusja się...
Ja prędzej bym uwierzył, że Piotr Uszok zgoli wąsa, niż że Marcin Krupa się wyprowadzi z Katowic. To wie pan.
Ja też bardzo się dziwiłem, jak to przeczytałem, bo pierwsze słyszę, ani żeby gdzieś to w głowie było, ktoś umie czytać w moich myślach albo coś, to jeszcze pół biedy, ale nawet tego w głowie nie ma, tak więc absolutnie nie dementujemy tą sytuację. Chyba komuś na czymś zależy, żeby takie plotki rozpowszechniać.
Panie prezydencie, a tak zupełnie poważnie teraz i to dosłownie poważnie, jak poważny jest kryzys z uchodźcami na granicy Polski z Białorusią?
No, trudno to jednoznacznie określić, ponieważ nas tam nie ma, więc my dokładnie tego nie widzimy. Widzimy to, co przekazują media, widzimy to, co się dzieje. Na razie z tego, co widać, to jest kilkanaście osób, które tam czeka i koczuje na tym pasie granicznym, po stronie jeszcze białoruskiej, z tego co słyszałem. Tak więc no, na pewno wymaga to jakichś rozwiązań, na pewno to wymaga rozwiązań przede wszystkim systemowych. No ale dzisiaj sami słyszymy to, co również mówi Unia Europejska odnośnie kwestii szczelności granicy wschodniej. No i na pewno będzie trzeba zrealizować wszystkie wytyczne i działania i propozycje, które zapadają przy okrągłym stole rozmów Unia Europejska Polska.
Rządy.
Tak.
Rozumiem. A co w takim razie samorządy mają do tego? Bo zabierają głos jako Unia Metropolii Polskich, wydała ta organizacja skupiająca największe miasta w Polsce takie oświadczenie właśnie w tej sprawie. Co mają do tej sprawy uchodźców Katowice?
Tak, no przede wszystkim trzeba powiedzieć, że w rezultacie ci uchodźcy muszą znaleźć swoje miejsca, więc oni znajdą miejsce w naszych miastach, a więc my musimy się przygotować jako miasta na możliwość przyjęcia uchodźców, jeżeli będzie taka wola i chęć ze strony zarówno naszego kraju, jak i również Unii Europejskiej, bo jeszcze raz powtórzę, że jednak tutaj mówimy o zupełnie innym poziomie problemu czy wyzwania, aniżeli to było 2 lata czy 3 lata wcześniej, kiedy mieliśmy do czynienia z dużą falą uchodźców z północnej Afryki.
Panie prezydencie, piszecie w tym oświadczeniu podpisanym przez prezydentów wszystkich miast Unii Metropolii Polskiej, jesteśmy gotowi współpracować z rządem w tej sprawie przyjęcia uchodźców właśnie, ale wy się chyba z rządem fundamentalnie w tej sprawie nie zgadzacie, bo premier i ministrowie mówią o wojnie hybrydowej, mówią o wojnie hybrydowej, którą nam wypowiedziała Białoruś na przykład.
Tu trudno się mi do tego odnosić, ponieważ ja patrzę, jeszcze raz mówię, na sam fakt zaistnienia pewnego zjawiska, tak, którym są koczujący uchodźcy na granicy białoruskiej.
Katowice są gotowe, miasto Katowice jest gotowe, żeby przyjąć tych ludzi do siebie.
My do końca nie wiemy. Tak, każde z miast jest gotowe do przyjęcia uchodźców pod warunkiem określenia zasad, na jakich powinniśmy tych uchodźców przyjąć. Czyli my zawsze jesteśmy gotowi, mamy duże doświadczenie, bo przecież przyjmowaliśmy choćby nawet uchodźców z byłego ZSRR poprzez system RODAK, czyli systemowe działanie. Na tym nam zależy.
No to byli repatrianci bardziej niż uchodźcy per se.
No i tak, i tak, i tak, i tak. Natomiast trzeba mieć świadomość tego, że bez systemowych rozwiązań nie jesteśmy w stanie nic zrobić, bo nie mamy na to ani instrumentów prawnych, ani też finansowania, które jest do tego celu niezbędne.
Marcin Krupa, prezydent Katowic jest z nami. Dogrywka w sieci już za sekundę. Dziękuję bardzo, do usłyszenia, do zobaczenia.
Dziękuję, do usłyszenia.
Już teraz, na żywo, dogrywka w sieci. Tylko na radiopiekary.pl.
Marcin Zasada, witam ponownie. Marcin Krupa, prezydent Katowic jest naszym gościem. Po raz drugi witamy Państwa, witamy pana.
Witam ponownie.
Panie prezydencie, rozmawiamy o problemie, kryzysie związanym z uchodźcami, którzy koczują przy polskiej granicy, granicy polsko-białoruskiej. Tam na tym pasie przygranicznym rząd chciałby, czy nawet zamierza wprowadzić stan wyjątkowy, jak niektórzy nazywają, jeden z ministrów chyba nazwał to stanem wojennym. Czy to są adekwatne działania, czy też jakiś rodzaj teatru przykrywający problem?
Nie, ja myślę, że tutaj potrzebna jest większa wiedza, bo my nie wiemy tak rzeczywiście, co to za ludzie są, skąd się wywodzą, czy to rzeczywiście są uchodźcy z Afganistanu, czy tylko się za takich podają. Trzeba mieć świadomość, że tego typu sytuacje konfliktów politycznych czy zmian politycznych w świecie często są wykorzystywane przez różne grupy i o tym trzeba pamiętać. My musimy myśleć przede wszystkim o bezpieczeństwie naszych mieszkańców. Czyli nie możemy do Unii Europejskiej wpuszczać ludzi, którzy są jakimś zagrożeniem dla bytności i funkcjonowania całej Unii Europejskiej, w tym oczywiście naszego państwa.
A pan mówi, że jest gotów jako prezydent Katowic przyjąć tych ludzi do siebie, rozumiem, po jakiejś systemowej weryfikacji, tak?
Tak, oczywiście. Oczywiście po systemowej weryfikacji, po systemowych rozwiązaniach, które wskażą nam drogę, jak powinniśmy postępować jako samorządowcy. I tego się domagamy w ramach Unii Metropolii Polskich. I myślę, że to jest rozsądne stanowisko, które...
Radni PiS panu jeszcze nie wypowiedzieli umowy koalicyjnej po takim oświadczeniu, po takich słowach, takiej gotowości, wyrażeniu takiej gotowości?
Ale czemu by mieli wypowiadać? Oni to Uważam, że się na pewno utożsamiają z tymi słowami, nie są tutaj w żaden sposób jakoś odcięci czy politycznie przymuszani do innego zdania. Ja myślę, że jest to zdanie rozsądne i patrząc właśnie doświadczenia miasta Katowice w kwestiach przyjmowania uchodźców, przyjmowania osób, które mają korzenie polskie, no to doświadczenie mam bardzo dobre i wydaje się, że można było skorzystać z tych rozwiązań, które już są, podporządkować je oczywiście kwestiom tych obcokrajowców, którzy no, mają czy inną kulturę, czy inne zachowania, aniżeli dzisiaj obserwujemy to w naszym kraju czy w Unii Europejskiej.
Panie prezydencie, a co by pan powiedział mieszkańcom Katowic, którzy, i zapewne takich znajdzie pan, znalazłby pan wielu, którzy dziś na sam dźwięk słowa uchodźcy dostają gorączki, czy są pełni obaw w najlepszym przypadku?
Tak, to jest duży problem, bo jako społeczeństwo nie jesteśmy do końca tolerancyjni, ale wolność...
Jest to duży problem, znaczy co, jest to zdiagnozowany problem? Słyszy pan już narzekanie
Oczywiście słyszy się i takie głosy, i takie, panie redaktorze.
mieszkańców Katowic?
Wiadomo, że nigdy nie jest tak, że mamy 100% zadowolenia albo 100% negacji jakichś działań. To jest w różnych dziedzinach naszego życia, również w tej dotyczącej przyjmowania uchodźców. Trzeba mieć świadomość pierwszą i zasadniczą, że my jako państwo polskie powinniśmy pierwsi być w kolejce ustawieni po ewentualną możliwość skorzystania z przyjęcia uchodźców, ponieważ często i gęsto w tej pierwszej linii przyjmowania cudzoziemców to są ludzie, którzy są ludźmi wykształconymi, którzy często pełnili ważne funkcje w państwach, które dzisiaj ich nie tolerują, czy dzisiaj nie pozwalają na mieszkanie, albo oni się wręcz boją tam mieszkać ze względu właśnie na swój statut społeczny. I myślę, że to jest wielkie wspomożenie również dla naszej gospodarki, szybka możliwość asymilacji ich do naszych warunków, a więc i pełne zrozumienie z ich strony tego miejsca, do którego oni chcą trafić. A więc wydaje mi się, że warto tutaj pomyśleć również z tego punktu widzenia, rąk do pracy nigdy nie za dużo.
Panie prezydencie, patrząc na sprawę, kwestię uchodźców w ogóle, co się u pana zmieniło przez ostatnie 4 lata?
U mnie nic się nie zmieniło, nic.
W 2017 roku Unia Metropolii Polskich formułowała podobne oświadczenie w podobnej sprawie, w
A one nie było podobne, one było zupełnie inne.
podobnym tonie, mam wrażenie też.
One było zupełnie inne, ani zupełnie nie podpisałem się pod nim, ponieważ ja byłem pominięty jako prezydent.
Wtedy pan się pod nim nie podpisał.
Oczywiście to, przyznaję się, był nasz problem wewnątrzurzędowy, jeżeli chodzi o kwestię analizy tego projektu. On był analizowany przez moich ludzi i ta informacja do mnie nie spłynęła. Ja tylko i wyłącznie podpisałem dlatego, ponieważ nie miałem świadomości, co ja mam podpisać konkretnie i z czym się to wiąże. To jest pierwsza rzecz.
Druga rzecz to był zupełnie inny, panie redaktorze, dokument, mówiący o tym takim otwartym przyjmowaniu bez względu na kwestie systemowe, to o czym żeśmy wspomnieli, bez względu na kwestie sprawdzania tych osób. To było taki trochę, nie chcę powiedzieć musik, prawda, że wszyscy przyjmują, to Polska też musi przyjąć jako
Ale wtedy pan też komentował, panie prezydencie, że to jest problem rządu przede wszystkim i niech się rząd tym zajmie, ale dzisiaj pan mówi, my jesteśmy gotowi współpracować, gotowi przyjąć uchodźców.
tak, i dzisiaj dokładnie to samo mówię. I dzisiaj, tak, bo jesteśmy no dokładnie to samo mówiłem w tamtym czasie. To jest problem przede wszystkim rządu i Unii Europejskiej, w jaki sposób, w jakim modelu chcemy przyjmować uchodźców. A my jesteśmy wykonawcą jako samorządy, dlatego mówię, że my jako wykonawca jesteśmy gotowi na podjęcie wyzwania, gotowi jesteśmy na działania, ale musimy mieć konkretne instrukcje wynikające z decyzji rządu. I ja to samo mówiłem te kilka lat temu przy kwestiach uchodźców z Afryki.
Czy była na to ostatnie stanowisko Unii Metropolii Polskich, pod którym widnieje podpis Marcina Krupy, prezydenta Katowic, była jakaś odpowiedź na to, przyszła jakaś odpowiedź premiera, któregoś z ministrów?
Nie, odpowiedzi nie było takiej pisemnej, natomiast rozmawialiśmy o tych kwestiach i z panem premierem. I temat jest o wiele bardziej złożony, aniżeli nam się wydaje, dlatego mówię o tych kwestiach systemowych.
A to złożenie polega na czym w tej sytuacji, panie prezydencie?
Na konkretnej kontroli tych osób, które do nas, do Unii Europejskiej, do Polski chcą przyjechać.
Tam przy tej granicy jest ze 30 osób. To mamy problem, żeby zweryfikować ich przy tej granicy?
Ja myślę, że no nie, ja jestem, że tak powiem, uprawniony do odpowiedzi na to pytanie, ale są na pewno,
Ja rozumiem, no ale to premier panu między innymi tłumaczył, na czym ten problem polega.
ale są na pewno ważne przesłanki ku temu, że te osoby nie są wpuszczone na teren Rzeczypospolitej.
I taki stan jeszcze, kończąc ten wątek, pańskim zdaniem to jest sytuacja, która dobrze świadczy o Polsce
Nie wiem, czy dobrze świadczy o Polsce, natomiast na pewno trzeba mieć w głowie kwestię humanitarną przetrzymywania tych osób. Pamiętajmy, że te osoby są na terenie jeszcze Białorusi, a więc to teoretycznie i praktycznie Białoruś powinna się zająć tymi osobami. W przypadku nas jako państwa polskiego mam nadzieję, choć mam taką wiedzę, że ta pomoc jest przekazywana tym osobom, czyli są odpowiednio zaopatrzeni w jedzenie. Natomiast no, nie podoba mi się jako Marcinowi Krupie, nie podoba mi się sposób no, jakby blokowania tego, co można by było się pokusić o inne rozwiązanie.
pod gołym niebem.
Natomiast jeszcze raz powiem, co jest bardzo istotne, nie zielona granica służy do tego, żeby przechodzić do innego państwa, tylko są przejścia graniczne, na które można się zgłosić. Jeżeli białoruskie służby są że tak powiem, zdania przepuszczenia przez swoją granicę, to pozostaje kwestia przepuszczenia przez granicę polską, a co za tym idzie, konkretnej, dobrej, normalnej weryfikacji tych osób, tak żebyśmy byli zabezpieczeni i bezpieczni jako mieszkańcy Unii Europejskiej i naszego kraju.
Panie prezydencie, teraz kwestia, która w Katowicach niestety powraca co jakiś czas, to jest kwestia bezpieczeństwa w centrum miasta. Ile policji potrzeba właśnie w centrum Katowic, żeby było, albo przynajmniej było poczucie, że jest bezpiecznie?
Jest pojęcie względne bezpieczeństwo, bo jak popatrzymy na statystyki, to jednoznacznie wychodzi na to, że w Katowicach jest coraz bezpieczniej z roku na rok i te statystyki jasno mówią, w szczególności w centrum miasta, że jednym z najbezpieczniejszych obszarów to jest właśnie centrum miasta Katowic, ze względu na ilość patroli, ze względu na ilość sił nakładanych czy przez policję, czy przez nas jako miasto, przez Straż Miejską. Natomiast takie incydenty, które w dzisiejszym świecie się bardzo szybko rozpowszechniają w opinii publicznej, bo świadkami stajemy się my wszyscy, oglądając filmiki nagrywane przez osoby, które powinny zainterweniować, a nie powinny nagrywać takie zdarzenia, powodują to, że poczucie nasze bezpieczeństwa, poczucie, jeszcze raz zaznaczam, jest troszkę nadwyrężone.
Lipiec, ulica Mickiewicza, jak rozumiem, ostatnia historia.
Ale trzeba zwrócić uwagę na jedną kwestię, że chyba nie ma takiego prezydenta, który by powiedział, że w jego mieście jest 100% bezpiecznie, bo to jest niemożliwe i to się nigdzie nie zdarza.
Panie prezydencie, ale w weekend wyszły na ulicę Katowic dodatkowe patrole policji, za które swoją drogą miasto płaci, o ile...
Zwróćmy uwagę. Tak, oczywiście. No nie do końca. Mogę wytłumaczyć, tak, mogę wytłumaczyć.
Nie płaci? Proszę.
Oczywiście podjąłem od razu działania systemowe. Spotkałem się z komendantem wojewódzkim, spotkałem się z komendantem miejskim i wspólnie razem podejmowaliśmy decyzje w określonym zakresie. Taki system całej obsługi tej policyjno-patrolowej przedstawimy troszkę później i na pewno zaprosimy również pana redaktora i Radio Piekary do tego, aby tego wysłuchać. Natomiast już elementy tego systemu można zauważyć, między innymi
A, się przestraszyłem, że ten system polega na tym, że jest tam parę patroli więcej. To rozumiem, że to jest...
nie, to jest działanie znacznie szersze, znacznie większe, angażujące znacznie większe siły i nie tylko policji, nie tylko Straży Miejskiej, ale również społecznie chcemy podziałać.
To nie to jeszcze.
Więc mamy przygotowany, myślę, dobry pakiet, taki, który pozwoli
Kiedy ten pakiet bezpieczeństwa będzie zaprezentowany w takim razie?
mniej więcej w połowie września, czy tu powiedzmy na początku już mamy <laughs> 2 września, ale myślę, że gdzieś w okolicach 10 będziemy mogli przedstawić już całościowy pakiet systemowych rozwiązań dotyczących bezpieczeństwa w naszym mieście, w szczególności w centrum miasta, ale jeszcze raz powtórzę, już te elementy widać, choćby kwestie patroli konnych realizowanych w weekendy, czyli wtedy, kiedy najwięcej osób przyjeżdża do miasta Katowice, wtedy, kiedy najwięcej osób korzysta z różnych
No, usług miasta, tak, no z całą pewnością.
czy pubów, usług miasta.
Panie prezydencie, a czy w ramach tego pakietu to będzie też jakiś realizowany ten pomysł prywatny jakiejś firmy ochroniarskiej, która będzie pilnować bezpieczeństwa w komunikacji publicznej?
To jest jeden z pomysłów. Ten pomysł został również wypracowany.
Aktualnych jeszcze, czy już zarzuconych po reakcji innych prezydentów metropolii?
No, on jest zarzucony przez moich koleżanki, kolegów, szkoda, ponieważ takie systemy działają i działają nawet w naszym życiu prywatnym.
Innych prezydentów.
Jeżeli ktoś ma chronione mieszkanie czy dom, ma tak zwany antynapadowy pilot i wystarczy go wcisnąć w przypadku jakichś działań czy niepokoju, jeżeli zauważamy, że coś się dzieje na naszej nieruchomości, i wtedy przyjeżdża patrol ochrony, podejmuje swoje działanie, powiadamia policję i pozwala prowadzić dalsze czynności już policji, ale normalnego funkcjonowania.
Tylko Katowice, panie prezydencie, mają najnowocześniejszy monitoring w Polsce.
Tak, oczywiście, tak, nie tylko w Polsce, ale i nawet w Europie.
Nie wiem, czy jeszcze. To... A być może nawet w Europie, to jak...
I ten monitoring sprawdza się bardzo dobrze, ale trzeba mieć
I trzeba jeszcze do tego prywatnej firmy ochroniarskiej?
świadomość, panie redaktorze, że mówimy o dwóch różnych rzeczach. Jedna kwestia monitoringu polega na tym, że my monitorujemy ulicę i to, co się dzieje, i od rozpoznania jakiegoś zdarzenia do uruchomienia całych procedur, czyli przyjazdu patrolu policji itd., itd., mija określony czas. A mówimy między innymi o tak zwanym daniu sobie po gębie i taki cios pada w ciągu kilku sekund, a jednak patrol, nawet jeżeli jest w pobliżu tego zdarzenia, potrzebuje określony czas, żeby dotrzeć na miejsce.
No firmy ochroniarskiej też nie będzie tam na miejscu, nie?
I to jest tak, ale my mówimy o innym rzeczach. Panie redaktorze, proszę tego nie mylić. Ja mówię o kwestiach bezpieczeństwa na ulicach, a pan mówi o kwestiach bezpieczeństwa w komunikacji publicznej. W komunikacji publicznej to kierowca podejmuje określone działania, nie narażając siebie i swojego zdrowia na jakieś konsekwencje.
Będzie miał przycisk jak w banku.
Czyli jeżeli widzi, oczywiście tak, czyli jeżeli widzi, że dochodzi do jakiegoś zdarzenia, wzywa taki patrol, taki patrol przyjeżdża na miejsce, ujmuje osoby agresywne, przekazuje policji, a kierowca i autobus, i pasażerowie mogą jechać w dalszą podróż.
Proszę bardzo.
A więc się nie muszą zajmować kwestiami związanymi z tym, czym powinna się zająć policja, ale też musimy mieć świadomość, że policjanta nie da się posadzić w każdym autobusie, nie da się posadzić na każdym rogu ulicy, a przy tych zdarzeniach, o których pan redaktor mówi, które tak były rozpowszechniane w internecie, jasno i wyraźnie widać, że patrol był na miejscu i patrol interweniował, ale niestety w tych przypadkach nie dało się bezpośrednio zapobiec tym zdarzeniom.
Panie prezydencie,
One wynikają z tego, co panu redaktorowi mówiłem, te danie sobie po gębach to są sekundy, a interwencja niestety trwa kilkadziesiąt sekund, a może i nawet czasami dłużej.
Panie prezydencie, systemowe rozwiązania dotyczące bezpieczeństwa. O pewnych rzeczach dyskutuje się w Katowicach od lat. Straż Miejska, która wymaga doinwestowania, tak twierdzi.
A przepraszam, ja słyszałem takie głosy między innymi ze strony mediów, że trzeba straż zlikwidować, tak?
Takie głosy ze Straży Miejskiej. Zlikwidować.
Pamięta pan, ale pamięta pan redaktor tę dyskusję, tak?
Ja mówię, pamiętam, ale to wie pan, to w każdym mieście.
Ale pan mi chyba nawet zadawał te pytania, tak?
Czy zlikwidować?
Nie czy zlikwidować, dlaczego nie likwidujemy, pan pytał, stawiając tezy.
Ale nie, ja mówię o tym, że z wewnątrz, z wnętrza Straży Miejskiej <clears throat> płynie cały czas skarga, że jest za mało pieniędzy, za mało ludzi, za mało patroli. Po pierwsze. Po drugie, z takich rzeczy, których nawet nie trzeba specjalnie przypominać. Posterunek policji na ulicy, czy przy ulicy Mariackiej w Katowicach.
Mhm.
To druga rzecz też w sumie, to czy to są też rozwiązania, które znajdą się w pakiecie systemowym dotyczącym bezpieczeństwa w Katowicach?
Panie redaktorze, poczucie bezpieczeństwa wynika z kwestii tego, czy ja widzę patrol, czy ja go nie widzę. Żaden posterunek policji czy stacjonarne ustawienie policjanta nie powoduje to, że czujemy się bezpieczni. Policjanci muszą być w ruchu i są do tego odpowiednio przygotowani, są odpowiednio wyposażeni. Mają jeszcze wspomaganie w postaci psów policyjnych, czyli mogą te patrole również być prowadzone z wykorzystaniem psów policyjnych do tych bardziej agresywnych zawodników korzystających z usług miasta i zaprowadzać porządek. No, jeżeli nie potrafimy się w pewien sposób zachowywać normalnie jako społeczeństwo, to niestety znów trzeba troszkę tą tak zwaną śrubę przykręcić, ale jeszcze raz powtórzę, że bezpieczeństwo w naszym mieście, czyli w Katowicach, z roku na rok wzrasta i to o tym mówią statystyki pod kątem kwestii zdarzeń, pod kątem kwestii wykrywalności tych zdarzeń i konsekwencji wypływających z tej wykrywalności.
Jak sam pan zauważył, w dużej części zależy to od poczucia tego właśnie bezpieczeństwa, znaczy inaczej, to poczucie bezpieczeństwa jest istotniejsze z punktu widzenia mieszkańców niż same bezpieczeństwo.
Zawsze, panie redaktorze, jest akcja i jest reakcja i to trzeba mieć świadomość.
Więc właśnie, Katowice mają wyjątkowego pecha do takich właśnie historii.
Nie, my nie mamy pecha. Takie zdarzenia się dzieją w wielu miastach w Polsce i o tym słyszeliśmy z mediów. No, jak pan poczyta różne czasopisma czy informacje wypływające lokalne, wypływające z poszczególnych regionów naszego kraju, to w wielu miastach dokładnie do tego samego dochodzi. Ja przecież rozmawiam z moimi koleżankami, kolegami z całej Polski i oni mają podobne problemy. Niektórzy mają większe nasilenie w okresie urlopowym, wakacyjnym, bo mają akurat gminy, które są stricte gminami turystycznymi i to zauważają i no, to jest coś, co było, jest i mam nadzieję, że będzie tego coraz mniej, co nie znaczy, że w 100% jesteśmy w stanie to wyeliminować.
Panie prezydencie, na koniec jeszcze mamy w Katowicach po długiej batalii, między innymi z wojewodą, nowy system opłat za żłobki, za żłobek miejski.
Po interwencji wojewody próbowaliście stworzyć taki system, w którym bogaci będą płacić więcej, biedniejsi mniej. Ostatecznie zrobiliście de facto to, co chcieliście, tylko trochę na odwrót.
Nie, wszyscy płacą jednakową kwotę dzisiaj za żłobek.
Ale ci, którzy zarabiają mniej, mogą...
Mniej będą mieli, mogą się starać o dopłaty.
Tak jest. Czyli de facto zrobiliście to samo, co wojewoda swoją mocą zablokował, tylko w odwrotny sposób.
No to skorzystaliśmy z podpowiedzi
Pana wojewody, rozumiem.
służb pana wojewody
Panie prezydencie, ale finał jest tego taki, że z ulg, tych ulg skorzysta niecałe 20% mieszkańców Katowic korzystających ze żłobków.
korzystających ze żłobków.
Czyli de facto 80% dodatkowo opodatkowaliście wyższą opłatą za miejski żłobek.
Nie, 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 absolutnie nie. Przede wszystkim trzeba jasno i wyraźnie zwrócić uwagę na to, że to mieszkańcy korzystający ze żłobków dopłacają do tych żłobków i do kwoty, którą nas wszystkich jako mieszkańców utrzymanie każdego dziecka w żłobku kosztuje, bo to jest kwota około 1500 zł. Tak więc jeżeli zmierzymy 1500 zł z maksymalną kwotą dopłaty dla tych osób, które są najbardziej uposażone, których no, stać na różne inne również rozwiązania, to to jest zaledwie 1/4. I tu możemy dyskutować, czy to jest mało, czy to jest dużo, czy powinniśmy jeszcze więcej.
Tak, na papierze to jest mało, ale panie prezydencie, są jeszcze podatki z tych ludzi, również tych lepiej zarabiających, z których te miejskie żłobki są utrzymywane.
Ależ oczywiście na tym polega kwestia finansowania samorządów i na tym polega solidarność społeczna. To nie tylko ci bogaci dopłacają, ale każdy z nas, kto na przykład nie ma dziecka w wieku żłobkowym i tego dziecka do żłobka nie wysyła. Jeszcze raz powtórzę, te kwoty są znacznie niższe niż koszty utrzymania jednego dziecka w żłobku. A więc trzeba mieć jasno i wyraźnie świadomość tego, jak to wygląda. Przy czym trzeba zwrócić uwagę również na jeszcze jeden fakt, że od roku 2011, czyli 10 lat, nie było wzrostu o złotówkę ani kwestii związanych z utrzymaniem, z opłatami rodziców dzieci żłobkowych. A więc od 11 lat ani w jednym roku nie wzruszyliśmy tej kwoty. Dzisiaj stoimy przed faktem zupełnie innych realiów, związanych choćby nawet ze wzrostem energii elektrycznej, ze wzrostem minimalnego wynagrodzenia. To są wszystko koszty, które będzie trzeba podjąć. I to i tak, czy my to podejmiemy wspólnie, znów solidarnie, bez względu na to, czy nasze dzieci chodzą do żłobka, czy nie, czy podejmą to te osoby, które te dzieci do żłobka kierują, to większego jakiegoś znaczenia, wydaje mi się, nie ma. Myślę, że ta usługa i tak jest na dobrym poziomie i jeżeli chcemy tą samą jakość mieć usługi żłobkowej w naszym mieście, to musimy niestety, muszą wzrosnąć te ceny dla rodziców. A co za tym idzie?
Ten system wojewoda już zaakceptował, no skoro jest, to zaakceptował.
Co za tym idzie? No zaakceptował, jak funkcjonuje. I jeżeli popatrzymy na to z tej strony, to też trzeba mieć świadomość tego, że chcemy, aby te najuboższe rodziny jak najszybciej wróciły do tego normalnego systemu funkcjonowania, czyli myślę tutaj w szczególności o mamach, czyli kobietach, żeby jak najszybciej aktywizowały się zawodowo i wróciły do pracy, tak żeby statut tych rodzin wzrastał z roku na rok, a nie pogłębiał się w problemach. Tych dopłat, panie redaktorze, mamy bardzo dużo. To są trzy elementy od 150 do 400 zł i w zależności od dochodowości netto na członka rodziny taką dopłatę można uzyskać. Naszą odpowiednią dopłatę można uzyskać, ale również stosujemy dopłaty dla ubogich rodzin w żłobkach prywatnych. I to trzeba jasno i wyraźnie powiedzieć. Dla każdego dziecka do żłobka prywatnego dopłacamy 6 zł, a jeżeli to jest rodzina, mamy wystarczająco dużo, tak więc trzeba pozwolić również rozwijać się prywatnym biznesom.
No tak, no bo nie macie ich wystarczająco dużo miejsc, tak?
I w sumie miejsc w żłobku w Katowicach jest prawie 3000. Niech pan mi redaktor pokaże inne miasto, które ma podobną ilość.
Marcin Krupa, prezydent Katowic, był dziś z nami o poranku. Dziękuję bardzo. Miłego dnia. Do zobaczenia, do usłyszenia.
Dziękuję bardzo, do zobaczenia, wszystkiego dobrego.